Elo, siema. No, z tej strony Kuba. Dzisiaj będziemy grali w Stumble Guysa i, i dajcie łapkę i suba w górę.
Siema, siema.
Dobra.
I walnijcie dzwona.
Z dzwonem. Dobra, em, no to lecimy.
No dawaj kod. No dawaj.
Masz już kod?
Nie, no to zrób, bo nikt nie ma.
A no to dobra, ja już zrobię.
Tylko trzej gramy, wy trzu, trzech, trzech. Trzech.
Dobra, ja wam już podaję mu... Em, ja wam podaję mu już kod pokoju.
No to dawaj.
siedem zero jeden
Siedem. No.
cztery trzy osiem.
Trzy, osiem. Już mam. Już dołączam.
A Peter? O, dobra.
No jest.
Oglądasz.
<laughs> Nie. <laughs>
Kuba, Kuba, tylko teraz się nie upokorz.
Ej, jestem najwyższy od was.
Dobra.
Nie obchodzi mnie to, że jesteś wyższy. O nie! Dobra, walić to! Kuba, nie rób takich trików. Banana!
Banana. <laughs>
O, co ja robię? Nie tylko nie to! Tylko nie to, wstawaj!
Ja się tak zagapiłem na Igora.
Żyję.
Igor, czemu mnie stamtąd zepchłeś?
Banana, daj mi banana.
Banany! Banana!
A, co mi się stało?
Nie! Ja tak nie umiem! Oglądam Kubę. Kuba, dawaj! Kuba Junior!
<laughs>
A.
Ja nie daję wyjść.
Ja tworzę.
Dobra.
Przecież ta osoba. Wszystko. Kuba, a jakich nie lubisz map?
Em, poczekaj, ja nie lubię tego. Crown Sleep i Over Under R i la, i tego.
No.
I Punch Splasha.
Aha.
Znaczy Floor Flipa.
Co nie lubisz? Nie lubisz spalić plaża?
Ja sobie teraz zagram w swoje gry.
Ej, Kuba.
Co?
Ja dwa razy... Czekaj. Dobra, ja już to... Ja jeszcze raz tu muszę zrobić. E, tutaj damy wyczyść wszystkie.
Ale najbardziej lubię ten. Ja hmm. lubię najbardziej Los Tempe.
Tak?
Mhm. O. Blok dasz jest jako drugi.
Ej, no dobra, mówię. pięć, dziewięć, osiem,
Poczekaj, poczekaj. pięć, dziewięć, osiem.
pięć, jeden, siedem.
pięć, jeden, siedem.
Na pierwszą rundę blok dash, na drugą blok dash, na ostatnią...
Dobra. Widzowie, nie wiem, ile to już trwa, ale
Na ostatnią.